Cześć, tu Grzesiek, a dzisiaj mam dla Was pudełko magiczne, w którym kryje się P O C. I teraz się będę łamał język. Elicit Toric, czyli okulary POCa, których używałem przez ostatnie pół roku. Wiecie, jak to jest. Okulary, jeżeli jeździcie dużo na rowerze, to generalnie błogosławieństwo, a dobre okulary to coś, co trudno przecenić. POCa dostaliśmy od polskiego dystrybutora P M Sport i mogliśmy je używać naprawdę intensywnie. sześć miesięcy to mnóstwo czasu, żeby móc coś powiedzieć na temat okularów, przekonać, są, czy, przekonać się, czy są dobre, czy złe. Wykryć ich wszystkie możliwe wady, stwierdzić, czy są trwałe, czy się je lubi, czy nie. Ale ja mam e, taką śmieszną cechę, że najbardziej lubię te rzeczy, o których nie myślę. No i te poki e, takie właśnie są, bo kiedy w nich jeżdżę, to o nich nie myślę. A sztuczka jest bardzo sprytna. Te okulary ważą dwadzieścia pięć gramów. Tylko dwadzieścia pięć gramów, więc to powoduje, że gdy je założycie, po prostu zapominacie, że istnieją. Sorry, że je zakładam, ale dzisiaj mamy naprawdę intensywny dzień, światło, słońce, więc okulary się przydają jak najbardziej. O co w tym chodzi, jak uzyskano tą wagę i dlaczego to istotne? Jeżeli spojrzycie na różne okulary, to różnią się konstrukcyjnie, no bo okulary to okulary, stylowa, ale też technologia. Te ważą mniej, te dwadzieścia pięć gramów, bo nie mają przede wszystkim ramki. To, co widzicie, to konstrukcja bezramkowa, jest szyba, a raczej soczewka. Do tego są zamocowane załuszniki. Te załuszniki są na zatrzask zamocowane do soczewki. Wyciąga się tutaj, jest tylko element przytrzymujący. Do tego mamy też wymienny nosek. I to w sumie razem powoduje, że całość jest lżejsza, plus te efektowne dziury. One nie tylko są efektowne, albo i, ale i efekt, Sztywne, bo same okulary są też bardzo dobrze wentylowane. Jeździłem na nich na gravelu, na szosie, na M T B, na wszystkim co możliwe. Jeździłem w różnych kaskach. Zobaczcie koniecznie na stronie. Macie tam różne wersje zdjęć. Zobaczycie możecie w różnych kaskach. Pasują do wszystkich, co jest o tyle nietypowe, że tak nie zawsze jest. Tutaj mamy biogrylamid, który jest elastyczny, być może dlatego nie ma problemu z dopasowaniem się do uszu i do różnych kasków. Co jeszcze? Te okulary są dostępne w dwóch wersjach. Soczewki Clarity, czyli podnoszące kontrast są zawsze. To są, to jest wersja Toric, która ma odrobinę inny kształt. To oznacza, że ta soczewka jest kształtowana w kilku płaszczyznach, nie jest płaska, tylko także jest wygięta w ten sposób, co powoduje, że widzenie jest jeszcze lepsze. I tak jest. E, istotne jest jednak także to, że nie ma ramki, dzięki temu nie przeszkadza w widzeniu, plus taki element, że jest pokryta warstwą hydrofobową. To znaczy, że nie zaparowuje, ale też lepiej z niej spływa woda, jeżeli już się coś wydarzy. Szczerze mówiąc, ja już jeździłem w tych okularach w bardzo różnych warunkach i w każdych są skuteczne. Co jeszcze? Czy mają w ogóle wady? Eee, o cenie się nie rozmawia, wiadomo, no ale trzeba to powiedzieć. Eee, w komplecie macie przezroczystą soczewkę. To jest przeznaczona praktycznie, i to jest Zeissa soczewka, czyli ultra wysokiej jakości. Zeiss niemiecki, kiedyś N R D, teraz firma produkująca różne rzeczy, między innymi obiektywy do aparatów. To jest przeznaczone głównie na mgłę, kiedy jest po prostu prawie ciemno. Dlatego, że tą soczewkę, którą mam, złotą, że tak powiem, pasuje do większości warunków oświetleniowych. Nawet w zachmurzony dzień nie ma sensu zmieniać na soczewkę przezroczystą. Więc powiedzmy, że jest to wariant zimowy, kiedy jest naprawdę syf i jeździcie prawie po ciemku. To jest po prostu bardzo uniwersalna. Ale dalej, gdybym miał taką możliwość i żałuję, właściwie jedyny zarzut, który mam w stosunku do POCa, to że nie ma fotochromów, bo dobry fotochrom e, powoduje, że nic nie trzeba zmieniać.
A w Poku e, ta zmiana to nie jest coś, co mi się podoba, jeszcze powiem szczerze. Ten element, który Wam pokazywałem, e, najlepiej zmienić to w domu. Więc e, dlatego, że zatrzask jest tak zrobiony, że jeżeli wyciągamy zausznik, przedni element wypada. Więc najlepiej spokojnie na stole zmienić soczewkę, żeby się nie irytować w terenie, tak jak tutaj, gdyby ten mały czarny element wpadł, to już bym chyba, nie wiem, wysłał wszystkie mrówki z okolicy do poszukiwania, bo sam bym nie dał rady. Ta zmiana jest możliwa jak najbardziej, ale na pewno nie na szybko i nie w sposób taki, że klik, klik i macie gotowe. Więc fotochrom załatwiłby sprawę. Doceniam to, że soczewka, której używam na co dzień, jest super i jest uniwersalna, no ale o tym niuansie trzeba wspomnieć, no bo taka jest prawda. Mamy trzy różne noski, trzy różne rozmiary, co jest super, one są wygodne, można dopasować. Same zauszniki są także wygodne. I coś jeszcze. Ja bardzo lubię okulary duże i bezramkowe, bo tutaj faktycznie, tak jak widzicie, są naprawdę spore, a jednocześnie ja, patrząc ze swojej perspektywy, nie widzę krawędzi. Nie widzę ich w żadnym momencie, widzę tylko odrobinę noska, no bo mam nos. Poza tym nic mi nie przeszkadza, mogę jeździć cały dzień, nie boli mnie, nie uciska i to jest w tych okularach rewelacyjne. Trwałość. Pół roku jazdy, jeżeli przyjrzę się im uważnie, to widzę w tej chwili kilka drobnych rysek. Tu jest na przykład, tu jakaś drobna. To są rzeczy, które jak się przyjrzę okularom, to widzę, że już nie są nowe, ale jednocześnie w czasie jazdy po prostu nie istnieją, niezauważalne. Czy po pół roku, roku inne okulary mają jakieś ślady? Pewnie tak. Czy są jakieś okulary, które są jeszcze trwalsze? Eee, to wszystko zależy od użytkowania. Te okulary są bardzo intensywnie używane. Jeździły w nich dwóch, dwie osoby. Eee, jeździłem ścigając się i to w takich bardzo słabych warunkach. Jeździłem na M T B, ścigałem się na, grywa, na gravelu. To są już setki kilometrów i dalej mam może dwie ryski. To dobry wynik. Może nie najlepszy na świecie, ale na pewno trudno narzekać na pozostałe detale. Yy, trudny temat to cena. Sugerowana to mniej więcej tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych w tej wersji yy, Toric. Zwykła, która ma minimalnie prostszą, powiedzmy płaską soczewkę, mniej cylindryczną, yy, tysiąc dwieście złotych. Realistycznie obydwie wersje kosztują około tysiąca złotych.
P O C znany jest ze swojego podejścia do bezpieczeństwa, więc wszelkie możliwe atesty soczewki spełniają. Te śmieszne połączenie, o którym wspominam, jest też tak skonstruowane, że jeżeli gdy, gdybyście uderzyli o ziemię, ma ją się zauszniki wypiąć. Nie sprawdzałem, nie zamierzam, ale znam POCa z różnych produktów i cieszy mnie takie podejście, bo generalnie podoba mi się, że firma dba o to. Wymyśliła wczet-, y, przedtem, y, wstawianie, y, chipów N F C do kasków, co też jest super. Można w razie potrzeby sczytać dane użytkownika, jak będzie nieprzytomny, i generalnie robi rzeczy też, które są po prostu lekkie. Mój ulubiony kask Ventral Lite, akurat nie ten, chociaż to też P O C, e, także jest ultra lekki i też o nim nie myślę. Więc jeżeli uznacie moją indywidualną, e, kategorię jakości sprzętu za wartą uwagi, to sprzęt, o którym nie myślę, którego po prostu używam, to jest to. Więc, e, tak jak wspomniany już kask POCa, tak samo te okulary po prostu lubię, lubię i będę je używać dalej, bo zapominam o ich istnieniu, a są. I o to chodzi. Polecam.